Co chciałeś? O, ej, no czego?
O.
Kiedy ty to włączyłeś? Ja.
Słuchajcie, wyjechaliśmy z Tarnogóry i jedziemy teraz na trójstyk
Tak.
do Włodawy, do, a później do Włodawy, tak. Jedziemy na trójstyk granic polskiej, ukraińskiej i
I Białorusi.
Polskiej, Ukrainy i Białorusi, tak. A w między... No. A w międzyczasie jeszcze oczywiście standardowa kawa.
Kajakiem nie płynie, chociaż
Generalnie czego tutaj brakuje? Na pewno kawy brakuje. Powinni tutaj postawić jakiegoś Orlena.
Tak. Teraz jak wrócimy, tam jest jeszcze taka, taka jakby wiata, tam nic nie ma innego, tylko
Tak, nie no tam trochę, trochę bliżej faktycznie jest jakaś wiata, gdzie można sobie usiąść, yy, jakąś tam herbatkę wypić, jak sobie ktoś ma.
Ale ja proponuję, żebyśmy jechali już na obiad, bo ja o trzynastej jem, a zanim herbatki się... Ale zanim herbatkę, wiesz, będziecie robić, to będzie zaraz czternasta, a ja po prostu mam obiad.
A, no normalnie. Słuchaj, ja na trzynastą jestem umówiony, nie, na czternastą jestem umówiony we Wrocławiu, także jakbyś tam mógł podjechać i załatwić ten samolot, to byłbym wdzięczny.
no, taki zrobić taki, taki i taki, taki trójnóg i na
Rzeka, kawałek kamola i fajna ekipa.
Byłoby zamknięte
Jeszcze raz, jeszcze raz. O, o, o. No. Tutaj, no można powiedzieć, tam widać obelisk. Tutaj parking dla samochodów. Taki, powiem wam szczerze, że tak, większym samochodem bez napędu na cztery nie wjeżdżałbym, bo jest, aha,
Ale to nie ja robię mądrze.
cały czas jakiś problem, kurczę, z tym.
Nie robię tego specjalnie. Auto tak ma.
To po prostu tak ma, bo na włos, po włosku się zepsuło.
Staj się. Po prostu tak jest. To nie jest moja wina. Ja nie robię tego specjalnie.
Wujek, daj spokój, przecież to jest, kurczę, ten, no. Tak jak, tak jak widać, jest trochę grząsko po prostu. Tak więc lekkim autem można wjechać, nic się nie będzie działo, ale busem, tak jak widać, Michał stanął trochę bliżej, żeby na, że tak powiem, sztywniejszym gruncie być. Jedziemy dalej. Dojeżdżamy teraz do wodoskazu w Włodawie.
To staj.
O, tak.
Historyczny wodowskaz.
To tam wody na Bugu podajemy tutaj. Jak jest wyższy stan, to na tych schodkach to jeszcze są narysowane wskaźniki. No i w tej budce podobno jest taki zapisujący automatycznie poziom wody w Bugu.
Aha. Poziom wody w Bugu na Wiśle.
Na Wiśle, tak.
<laughs> Poziom wody w Bugu to jest ten podawany
Codziennie o dwunastej, od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku chyba.
w pierwszym programie?
W programie pierwszym Polskiego Radia.
W programie pierwszym Polskiego Radia. Czyli jak tutaj przekroczy, to potem
No to idzie do schodków, a na schodkach już dalsze są.
idzie.
I podobno była taka woda, że ta budka była wyż-, woda była wyżej niż ta budka.
Także w Polskim Radiu codziennie dowiecie się, ile tutaj w rzeczywistości jest wody.
A co to nam się tak rzuciło?
Jakaś ryba.
Wojtek, idziemy je poszukać?
Wodowskaz w Włodawie. Miejsce całkiem fajne. Tutaj był kiedyś most. Tam jest miejsce do siedzenia, na przykład na jakąś kawę. Jest miejsce na y, rowery. Także bardzo fajne, nawet na wypoczynek taki chwilowy. Jesteśmy w miejscowości Hanna. Pierwsze co?
Właśnie, Hanna, ja myślałem, że to kody.
Chłopaki idą do karczmy. My chyba za nimi też pójdziemy, ale w międzyczasie jeszcze wam na szybko pokażę, co będziemy oglądać. Bardzo ciekawe e, zabudowy. Można powiedzieć takie starodawne. Budynki z drewna. To jakaś cerk- cerkiew. No i wchodzimy do karczmy Organistówka. Bardzo fajna zabudowa. Rzeźby.
A ten miał zalepioną twarz, że mu ktoś wywiercił dziurę dzidą?
Nie, to...
Um, półtora godzinna opowieść um, okazała się bardzo interesująca. Szczególnie interesująca um, była informacja czy opowieść o, o obrazie, który na pierwszy rzut oka nie sprawiał najważniejszego, jakby nie, nie sprawiał wrażenia najważniejszego w tym kościele, okazał się bardzo ważnym dla, dla tej społeczności. Jeżeli tutaj będziecie, to musicie poprosić o to, żeby można było wejść do tego kościoła i żeby posłuchać właśnie tej niesamowitej opowieści pani wójt. Jakoś tak wyszło, że
Dobra, idziemy zobaczymy. Dobra, idziemy zobaczymy tu.
zostajemy na noc. Okazuje się, że będziemy nocowali u księdza na plebanii. Zostaliśmy zaproszeni. Bardzo mili ludzie. Dodatkowo dostaliśmy nawet klucze do jednego z muzeum, żebyśmy sobie weszli. Jest to stara szkoła, w której jest przedstawiona wystawa lokalnego artysty. Powiem wam, the cento tour, po prostu.
Otwieraj.
Wchodzimy. W tej sali, że tak powiem, przenosimy się w czasie. Bardzo dużo jest takich akcesoriów, które znam z lat dzieciństwa z domu mojej babci. Na przykład pamiętam, że gdzieś jeszcze na strychu była taka masownica. Zbieraczka do jagód.
Taki wózek miałem.
Mój dziadek miał taką, znaczy moi dziadkowie mieli w większej wersji.
Taki wózek mamusia, mamusia mnie woziła.
Taką, która miała jeszcze tutaj rękojmie, rękojeść. E, taką, która miała tutaj rękojeść i można było, że tak powiem, taką maszynką do jagód właśnie zbierać większą ilość jagód naraz.
A to jest, wiecie do czego? Do czuba.
Dla ruskie to, no mówię, wyganiałem
Tutaj jakiś wózek taki bardzo ciekawy.
To jakiś
No i szereg, szereg bardzo ciekawych rzeczy. Zobaczyć do galerii. Tu piękny obraz. Wchodzimy teraz do dzwonnicy, gdzie jest e, też jeszcze mniejsza wystawa. E, również,
Popatrzymy.
a to są, to jest wystawa różnych, różnych autorek. Widzę, że jest Martyna Cenian, jest Kaja Pawlik. I oprócz tego jest jeszcze prezentacja multimedialna, która informuje nas o e, rzeczach, które no, po prostu z tym się wiążą.
No tak, no to widzę.
Silnik Lamborghini, prawie jak Lamborghini. Zobaczcie. Znaleźliśmy to, o, znaleźliśmy to w Hannie.
Dlaczego zlazłem?
Co my tutaj mamy?
Czyżby nowy pomysł na wyprawy? To by było wyzwanie.
Mamy pojazd.
Silnik z zapłonem samoczynnym. dziewięć i pół litra zbiornik. Pan mówi, że siedem razy jedzie w tom i z powrotem. Ee, prawie, prawie siedemdziesiąt kilometrów. To jest to. No, kolejny dzień. No, kolejny dzień wyprawy. Wy...
Kolejny dzień patrzenia na mapę.
Tak. Wyjechaliśmy z gościnnej Hanny. Tam jeszcze zjedliśmy w tej e, wiacie, którą wam pokazywałem. Zjedliśmy jeszcze śniadanie.
No i teraz jedziemy w kierunku Parku Białowieskiego. Eee, jeżeli chodzi o plany, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Generalnie chcemy, yy, chcemy pójść, żeby skorzystać ze spływu kajakowego. A jak będzie, zobaczymy. Na razie, na razie jedziemy.
Na, na razie jesteśmy, byliśmy znaczy, byliśmy o w, czekajcie, byliśmy w tym, o, o tutaj, o, w tym, o, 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 czekajcie, o tutaj mniej więcej, tutaj jesteśmy, a będziemy jechać, o, będziemy jechać tutaj,
Grzesiek, za skrzyżowanie w prawo.
o tutaj, o, gdzie jest to kółeczko. Ładna.
O której mówi e, profesor właśnie na radio.
A tak w ogóle to gdzie my jesteśmy? Bo ja nawet nie wiem. A dobra, później się dowiem. Na razie to trzeba zamknąć mapę naszą.
Jesteśmy w Kodeniu. Kodeń wita pielgrzymów. Jesteśmy pod katedrą. No i wychodzimy, zobaczymy, jak to wygląda. Okazuje się, że jest msza, tak więc nagrywać nie będziemy. Pokażę wam tylko to z zewnątrz. Bazylika mniejsza.
Nie uwierzycie, co tam jest. Tam jest milion złota. Pozłacanego.
Bogato zdobione są po prostu. Po katedrze trafiliśmy do jadłodajni u Oblatów. Rzekomo pyszna kawa. Idziemy, zobaczymy. Generalnie bardzo, bardzo ładnie tutaj jest. Naprawdę. Chodzimy do środka.
Chciałem, że pójdę to
No i przyjechaliśmy na sękacza i na kawę.
Idę po jeszcze jedną porcję. Kto chce jeszcze sękacza?
Jakbyś tato wziął ten napój cud jabłkowy.
Tak jak widać, sękacz musi być dobry, jeżeli profesor jeszcze po kolejny kawałek poszedł. E, próbujemy.
Ja spróbuję od ciebie.
Aha. Na pewno lody są dobre. Dobre? Dobra. To konsumujemy.
Jak tam, dobre?
W połączeniu z kawą petarda. Naprawdę dobry.
Ja oczywiście jeszcze nie zjadłem loda, tylko go tutaj mam.
Tak.
Sam stoi. <laughs>
Trzymaj. A jak Wojtek tego sękacza się robi?
No to jest yy, technika pieczenia nad ogniem. Masz taki wałek jak yy, ze
Ale wziąłem sękacz nadziany lodem.
No i zatrzymaliśmy się w lesie. Tak jak widać, tak jak widać, korzystam również z okazji tego, że się zatrzymamy. E, zatrzymaliśmy, wyciągnąłem e, elementy prysznica po to, żeby dosuszyć jeszcze ubrania. Mamy osłonę na maskę. Mamy wyciągniętą e, kuchenkę, mamy rondel. Lecimy z fasolką. Dwa lata temu problem był taki, że rysowała się maska. Później, tak jak pamiętacie, pokazywałem Wam wcześniej, maska została obklejona. Dodatkowo mamy naklejoną ładną naklejkę naszej Polski. No i teraz w sytuacji takiej, kiedy byśmy tak no, bezczelnie po tym haratali, to by bardzo szybko się zniszczyło. I tak stwierdziłem, że zrobię właśnie z taką osłonkę. To są worki na śmieci grubsze i do tego jest naokoło taki zaczep z klamerek biurowych. Te klamerki są Ze sobą połączone za pośrednictwem linki. Dzięki temu dużo trudniej jest je zgubić i stanowią jakby sumaryczne połączenie z naszą kuchenką. A tutaj, tak jak widać, chyba, chyba trochę się za dużo gotuje. Mało pieprzu. Lecimy z pieprzem. Trochę pomieszamy, trochę jeszcze podgrzejemy. Jeszcze widzę. U mnie to jest tak, że pieprz musi być widoczny w potrawie. Soli nie potrzebuję, ale pieprz to raczej. O, tak bardzo ładnie. Jest widoczny, na pewno będzie dobre. Lejemy. Przyszedł czas na kawę. Gdzieś mniej więcej w tym miejscu jesteśmy. To i tutaj kawę pijemy. Tak jak widać, już niedługo Park Białowieski. Kawę pijemy, jedziemy. A można tutaj kupić różne rzeczy, na przykład chleb, jakieś bułki
Dotarliśmy do Świętej Góry.
i kosze witrynowe.
To mi jest potrzebne.
Do czego?
Do tego, żeby ją wziąć i napełnić wodą i tą też.
Mhm. Dobrze, to chodź.
Na razie muszę zamknąć.
Szykujemy się, szykujemy się yy, z większą ilością źródlanej wody. Mamy dwie butelki, no i idziemy. No, podchodzimy do źródła. Jest to w jakby takiej małej cerkiewce.
No to jest to źródło. To jest to źródło.
Podejdźmy.
A gdzie wujek Wojtek?
Jak widać, zainteresowanie wodą jest duże. Trzeba stanąć w kolejce. Jest tam pompa. No i możliwość napełnienia właśnie butelek. No, kolejka szybko idzie. Jak widać, już nasi są przy pompie.
Nie klepać po plecach y, wodą.
Wojtek, proponowałem mu, żeby wziął jedną małą butelkę, nie dwie duże. No to teraz, teraz po prostu no zobaczymy, ile ta woda będzie ważyła pod tą górkę.
Będzie co pić! Wypiję te dwie po drodze.
Zobaczymy, ile wytrzyma.
Ale co liczysz mi czas?
Ile ci zajmie wejście?
Wejście tutaj?
Artur.
No.
Tutaj o wejście?
Z Grzegorzem dyskutujemy na ten temat, to zasugerował, no, zasugerował, że najprawdopodobniej są to krzyże jakieś pokutne.
Tam proszę, żeby nie fotografować.
No właśnie. Powiem wam szczerze, pierwszy raz widzę coś takiego. Ilość tych krzyży tutaj przytłacza nawet trochę. Bo są one wkoło, wkoło cerkwi. No właśnie. Podsłuchaliśmy przed chwilą informację, która była czytana przez panią. I okazuje się, że każdy z tych krzyży to albo pokuta, albo intencja. Tak więc jeżeli ktoś szedł tutaj właśnie z pielgrzymką, no to jeżeli miał taką wewnętrzną potrzebę, to właśnie przynosił tutaj ten krzyż. I tak jak się popatrzy na te krzyże, to widać, one są z różnych okresów. No powiem wam szczerze, tutaj się tego nie spodziewałem.
Pokazałbym wam, jak jest w środku, ale jest wyraźna prośba o to, żeby właśnie nie kamerować, nie fotografować, zachować bezwzględną ciszę. Tak więc szanując to miejsce oraz ludzi, którzy to miejsce tworzą, po prostu tego nie robiłem. Dwa, jakbyście tutaj chcieli przyjechać, to pamiętajcie o tym, by mieć stosowny strój. Co to znaczy stosowny strój? Panowie, długie spodnie, panie, długie spódnice. No i oczywiście zakryte ramiona. Tak szczerze, naprawdę robią takie, taką atmosferę, no zadumy na pewno. Jedziemy dalej. No i skoczyło sto dziesięć tysięcy kilometrów w turkusie.
Jesteśmy w Białowieży! Juhu!